Siema, siema widzowie, tutaj Majex i dzisiaj wiecie, w nowym odcinku z prawdziwego życia i dzisiaj się nauczymy robić różne triki koszykowe. Pierwszy to oczywiście jest po prostu podrzucenie w górę i złapać, bo będzie łatwy i trudny. Najpierw zrobimy kilka łatwych, później kilka średnich, później kilka trudnych. Więc na razie łatwy podrzucenie piłką do góry i złapać, więc robimy. O! Czy to było, widzowie? Dobra, jeszcze raz nie udało mi się. Ej, udało. Może jeszcze... O, dobra. Ale to poziom najłatwiejszy, więc możemy jeden raz z rzędu. No i no. Teraz zrobimy taki trik, że odbijemy to kolanem. Tylko kolanem, bo to poziom łatwy w końcu. Dobra. Dobra, odbijamy kolanem. Nie udało się. Kolejny raz. Teraz będziemy musieli odbić tak piłkę. Dwa razy już mi się to udało. Dobra. Teraz przechodzimy na level średni i teraz musimy przetulać tą piłkę tak do ramienia i ją złapać, więc to robimy. Yes! Teraz drugi rzecz z levelu średniego. To teraz trzeba to podrzucić do góry, obrócić rękę i złapać, więc o, nie udało się. Nie udało się. O tak, to miało być na koniec. Sorry za zepsucie niespodzianki, dobra. Ciekawe. No. I tutaj teraz w poziomie średnim będę tak rzucał piłkę mega wysoko. Będę musiał ją złapać, znów podrzucić. No i złapać. Dwa razy z rzędu to zrobić. I teraz wysoko, teraz. To jest poziom średni, a już mi idzie źle.
Git. Dajcie znać, czy lubicie grać w koszykówkę. Teraz level trudny. Trzeba położyć piłkę na głowie, <laughs> żeby ona spadła. I tutaj, jak tutaj się sturla, to muszę ją złapać. Więc to będzie trochę trudne. <laughs> Nie udało się. Jest! Są na razie takie, nie wiem, łatwiejsze triki, bo zbytnio nie umiem w to w ogóle grać. Ale teraz najgorsza chwila, czyli podrzucić, obrócić rękę i złapać. Więc robimy to. Ja po prostu rzuciłem to, machnąłem rękę i odbiłam. I to w sumie można to zaliczyć, więc zaliczamy to. Dajcie znać, czy odcinek Wam się spodobał. Zostawcie subika i łapkę w górę, Wam przypominam. No i włącz, no i oglądajcie odcinki moje, no i już się żegnamy. Pa, pa!